Tarcza przed mikrobami. Pierwsze wielkie odkrycie dotyczyło powierzchni, których dotykamy każdego dnia. Podłogi, meble, ściany i przedmioty gromadzą kurz, brud i niewidoczne dla oka drobnoustroje. Kiedy regularnie usuwamy zabrudzenia, eliminujemy źródła chorób. Badacze zauważyli, że rodziny dbające o czystość powierzchni rzadziej cierpią na alergie i infekcje. Najciekawsze było to, że nie chodzi tylko o widoczny brud. To mikroskopijne patogeny stanowią prawdziwe zagrożenie. Klamki, włączniki światła, krany i poręcze to prawdziwe rezerwuary bakterii. Te miejsca wymagają szczególnej uwagi, bo dotykamy ich dziesiątki razy dziennie. Naukowcy odkryli, że proste czynności mogą zmniejszyć ryzyko przenoszenia chorób między członkami rodziny. Dom staje się wtedy bezpieczną twierdzą, a nie polem bitwy z niewidzialnymi wrogami. Regularne sprzątanie to inwestycja w zdrowie, która zwraca się wielokrotnie. To właśnie te codzienne gesty tworzą niewidzialną tarczę ochronną wokół najbliższych. Domowe centrum zdrowia. Kuchnia okazała się najbardziej krytycznym punktem. Badacze odkryli, że powierzchnie robocze, naczynia i przybory kuchenne mogą być źródłem niebezpiecznych zanieczyszczeń. Bakterie z surowego mięsa, resztek jedzenia czy nieumytych rąk łatwo przenoszą się na gotowe dania. Najciekawsze było odkrycie, że większość zatruć pokarmowych zaczyna się właśnie w domowej kuchni, a nie w restauracjach. Naukowcy podkreślili znaczenie oddzielenia czystych i brudnych stref w przestrzeni kulinarnej. Łazienka i toaleta powinny być fizycznie oddzielone od miejsc przechowywania i przygotowywania jedzenia. Każdy element kuchni, od desek do krojenia po ścierki, wymaga regularnego mycia i dezynfekcji. Rodziny stosujące higieniczne praktyki kulinarne rzadziej chorują na infekcje przewodu pokarmowego. To proste zasady, ale ich konsekwentne stosowanie robi różnicę. Kuchnia przestaje być miejscem ryzyka i staje się centrum zdrowia domowego. Wilgoć to wróg numer 1. Naukowcy odkryli fascynującą rolę naturalnego światła i wentylacji w utrzymaniu zdrowia. Promienie słoneczne wpadające przez okna nie tylko rozjaśniają pomieszczenia, ale także zabijają mikroorganizmy. Odpowiednia wentylacja zmniejsza wilgotność w domu, co utrudnia rozwój pleśni i grzybów. Badacze zauważyli, że rodziny żyjące w dobrze przewietrzanych domach rzadziej cierpią na problemy oddechowe. Stęchłe powietrze i zamknięte przestrzenie sprzyjają gromadzeniu się alergenów i patogenów. Wilgoć to wróg numer 1, tworzy idealne warunki dla pleśni, która może być bardzo niebezpieczna. Regularne otwieranie okien i wpuszczanie świeżego powietrza to prosty gest o ogromnych konsekwencjach. Światło słoneczne dodatkowo poprawia nastrój domowników i wspiera produkcję witaminy D. Naukowcy odkryli, że domy z dobrą cyrkulacją powietrza mają nawet o połowę mniej problemów z infekcjami. To naturalne metody, które nie kosztują nic, a przynoszą niewiarygodne korzyści. Połączenie światła i świeżego powietrza tworzy środowisko nieprzyjazne dla chorób. Czyste dzieci rzadziej chorują. Fizyczne zdrowie rodziny zaczyna się od codziennych rutyn higienicznych. Badacze odkryli, że rodziny praktykujące regularne mycie rąk, dbające o higienę osobistą i utrzymujące czystość ubrań mają znacznie silniejszą odporność. Nie chodzi tylko o unikanie chorób, czystość wspiera ogólną witalność organizmu. Dzieci wychowywane w czystych domach rzadziej chorują przewlekle w późniejszym życiu. To odkrycie zaskoczyło nawet samych naukowców. Efekty higieny domowej sięgają daleko w przyszłość. Regularne posiłki w czystym otoczeniu, aktywność fizyczna i odpowiednia ilość snu tworzą synergię. Kiedy ciało nie musi ciągle walczyć z zakażeniami z brudnego otoczenia, ma więcej energii na rozwój. Badacze podkreślili, że większość problemów zdrowotnych w rodzinach wynika nie z genów, ale ze stylu życia. Czyste środowisko domowe daje organizmowi szansę na pełne wykorzystanie potencjału. To inwestycja w zdrowie, która zwraca się przez całe życie. Fizyczna kondycja każdego członka rodziny rośnie wraz z poziomem higieny domowej. Umysł kocha porządek. Psychiczny wymiar czystości okazał się równie fascynujący jak fizyczny. Naukowcy odkryli bezpośredni związek między stanem domu a poziomem stresu mieszkańców. Bałagan i brud działają jak cichy stres, który podświadomie obciąża umysł. Uporządkowana przestrzeń daje poczucie kontroli nad własnym życiem i redukuje napięcie emocjonalne. Badacze zauważyli, że ludzie żyjący w czystych domach lepiej śpią i mają więcej energii. Chaos wizualny dezorganizuje myślenie i utrudnia koncentrację na ważnych sprawach. Z drugiej strony, czyste i schludne wnętrze sprzyja spokojowi i klarowności umysłu. Naukowcy odkryli, że zaniedbany dom może potęgować uczucie niepokoju i drażliwości. Ludzie nieświadomie reagują na swoje otoczenie, brud wpływa na nastrój bardziej niż zdajemy sobie sprawę. Regularne sprzątanie staje się formą terapii, która przywraca równowagę psychiczną. Kiedy dom jest czysty, łatwiej nawiązać pozytywne relacje i otwarcie komunikować się z bliskimi. To odkrycie zmienia sposób postrzegania sprzątania z obowiązku na narzędzie dbania o zdrowie psychiczne. Czysty dom to fundament rodziny. Społeczny wymiar czystości domowej okazał się najbardziej zaskakującym odkryciem. Badacze zauważyli, że wspólne utrzymywanie porządku wzmacnia więzi między członkami rodziny. Kiedy wszyscy uczestniczą w sprzątaniu, rozwijają poczucie odpowiedzialności za wspólną przestrzeń. Te codzienne działania w naturalny sposób uczą współpracy, szacunku i empatii. Czyste otoczenie sprzyja spędzaniu czasu razem, łatwiej zorganizować wspólny posiłek czy wieczorne spotkanie. Naukowcy odkryli, że rodziny w zaniedbanych domach częściej doświadczają napięć i nieporozumień. Brud i chaos stają się źródłem konfliktów, które niszczą harmonię domową. Z drugiej strony, schludne wnętrze tworzy atmosferę sprzyjającą pozytywnym interakcjom. Dzieci uczą się porządku i przenoszą te umiejętności na inne obszary życia. Badacze podkreślili, że czysty dom to fundament rozwoju umiejętności społecznych. Kiedy przestrzeń jest przyjazna, łatwiej nawiązywać głębokie relacje emocjonalne. Wspólne dbanie o dom staje się rytuałem budującym jedność rodziny. Centrum Odporności Rodziny. Badanie naukowców z Indonezji zmieniło sposób postrzegania codziennego sprzątania. To nie jest tylko kwestia estetyki czy powierzchownego porządku, to fundamentalna praktyka zdrowotna. Dom staje się żywym ekosystemem, który albo wspiera zdrowie rodziny, albo je zagraża. Odkrycie tej prawdy ma ogromne konsekwencje dla zdrowia publicznego i edukacji społecznej. Naukowcy wykazali, że inwestycja w czystość domową zwraca się wielokrotnie poprzez lepsze zdrowie i niższe koszty leczenia. Każda rodzina może wprowadzić te zasady bez specjalistycznej wiedzy czy drogich narzędzi. Wystarczy konsekwencja, świadomość i zaangażowanie wszystkich domowników. Badacze podkreślili, że czystość to nie jednorazowa akcja, ale styl życia budujący odporność rodziny. To odkrycie daje nadzieję na poprawę jakości życia milionów ludzi na całym świecie. Dom jako centrum zdrowia to wizja, która zmienia wszystko. Naukowcy udowodnili, że najprostsze gesty mają największą moc zmieniania życia.